Chcesz dobrze zdać maturę, ale nie wiesz, za co się zabrać? W tym filmie pokażę Ci, jak możesz stworzyć plan dopasowany do Ciebie. W IT Korepetycje od ponad 7 lat pomagamy maturzystom uzyskać świetne wyniki na maturze. Dzięki temu setki naszych uczniów dostały się na najlepsze uczelnie w Polsce. A więc od czego zacząć? Jeszcze przed stworzeniem planu powinieneś zrobić bardzo ważną rzecz. Mianowicie określić swoje cele. Odpowiedzieć sobie na pytanie, po co mi dobrze zdana matura, na jaką uczelnię chciałbym się dostać, jaki kierunek mnie interesuje i jaki wynik z matury będzie mi na niego potrzebny. Plan nauki będzie wyglądał zupełnie inaczej, jeśli celujesz na przykład na 50%, a inaczej, jeśli celujesz w 90% lub więcej. Gdy już określisz swoje cele i ambicje, możesz przejść do tworzenia planu przygotowań. To będzie twoja mapa, dzięki której nie zgubisz się w trakcie nauki. Problem w tym, że w internecie trudno znaleźć jednoznaczną listę działów wymaganych na maturze. Samo CKE nie podaje szczegółowego spisu, dlatego warto sięgnąć po repetytorium maturalne, na przykład popularny podręcznik, z którego sam przygotowywałem się do matury w 2018 roku. Spójrzmy na spis treści. Znajdziesz tu wszystkie działy potrzebne do matury z matematyki rozszerzonej. Twoim zadaniem jest przejrzenie tych rozdziałów i szczera ocena, co już umiesz, co wymaga powtórki, a co jest dla Ciebie zupełną nowością. Aby to określić, możesz spróbować rozwiązać przykładowe zadania z danego działu. Dla matury z informatyki przygotowaliśmy na naszej stronie spis tematów wraz z kolejnością, którą sugerujemy. Możesz się nim posłużyć lub dostosować go do siebie. Na przykład jeśli świetnie znasz Excela, możesz ograniczyć się do powtórki, a następnie skupić się na programowaniu. Jeśli nie korzystasz z żadnego repetytorium, możesz sięgnąć po materiały CKE. Zwłaszcza arkusze maturalne z poprzednich lat, w tym poprawkowe i próbne, których jest naprawdę sporo. W przypadku informatyki polecam zacząć od naszego planu dostępnego na stronie. Rozpocznij naukę od Excela i przerób wszystkie zadania z tego działu ze starych matur podstawowych, a następnie rozszerzonych z obu formuł z lat 2010-2022. W podobny sposób przygotujesz się również do innych działów. A co z maturami z nowej formuły po 2022 roku? Wykorzystaj je jako matury próbne, będą idealne do rozwiązywania już po opanowaniu całego materiału tuż przed egzaminem. Kolejność nauki musi być dobrze przemyślana. Przykładowo do matury z matematyki najpierw solidnie opanuj algebrę, obliczenia na ułamkach, wzory skróconego mnożenia i tym podobne. Bez tego trudno będzie Ci przejść do kolejnych tematów. Planując kolejność nauki, nie trzymaj się sztywno dat, typu ten dział w listopadzie, ten w grudniu. W trakcie roku pojawią się święta, wyjazdy czy nieoczekiwane wydarzenia, które utrudnią realizację takich terminów. Tworząc plan, nie możesz dokładnie przewidzieć, ile czasu zajmie Ci opanowanie konkretnego działu. Być może właśnie Tobie geometria pójdzie szybciej, a na prawdopodobieństwo będziesz potrzebował więcej czasu niż inni. Zamiast tego staraj się pracować dokładnie i możliwie szybko kończyć kolejne tematy. To na pewno zmniejszy ryzyko, że nie wyrobisz się z całym materiałem. Następnie określ, do kiedy chcesz przerobić cały materiał i kiedy zaczniesz rozwiązywać matury próbne. Dużo osób je pomija, a to najważniejszy etap przygotowań. Podczas niego nie dość, że powtarzasz materiał, to zarówno ćwiczysz go w prawdziwych warunkach egzaminacyjnych. Im więcej napiszesz pełnych arkuszy, tym lepiej przygotujesz się na realne warunki maturalne, czyli stres I ograniczony czas. Warto również z góry ustalić, ile czasu tygodniowo możesz poświęcić na naukę. Może to być godzina dziennie albo minimum 5 godzin tygodniowo rozłożone na kilka dni. Wszystko zależy od Ciebie. Dodatkowym wsparciem może być stworzenie checklisty, coś na wzór tej, której kiedyś używałem z moimi uczniami. Polecam Ci wypisać tam konkretny materiał do przerobienia i zaznaczyć, co już opanowałeś. Dzięki temu łatwiej będzie Ci utrzymać motywację i śledzić swoje postępy. Jak widzisz, stworzenie planu nauki wcale nie musi być trudne, wystarczy jasno określić cel i rozłożyć materiał na etapy. Pamiętaj jednak, że nawet najlepszy plan nie zadziała bez regularnej i zdyscyplinowanej pracy. To właśnie systematyczność jest kluczem do sukcesu. Musisz o nią zadbać samodzielnie, bo nikt nie zrobi tego za ciebie. Polecam Ci zacząć już dziś, a w dniu matury podejdziesz do egzaminu pewny swojej wiedzy i dobrze przygotowany. Sprawdź również inne filmy, w których tłumaczę, jak dobrze przygotować się do matury.